Witajcie. Czy Boży człowiek musi wszystko robić za darmo? Bo tak niektórzy uważają, pisząc różne komentarze, dlaczego tam za salkę, dlaczego tam bilet wstępu jest, dlaczego przecież wszystko powinno być za darmo. Sprawdźmy to. Biblia mówi nam tutaj jasno, że co darmo dostaliście, darmo także dawajcie. Jezus Chrystus nie wynajmował salek. Jezus Chrystus na przykład nie miał w Izraelu takiej zimy jak my w Polsce. A zatem od jego służby nie wymagało się żadnych opłat za bilet wstępu, bo Jezus za salkę nie płacił. Jezus także nie pisał książek, więc na przykład książki, które są dzisiaj domeną wielu chrześcijan, są po prostu normalnie płatne. Dlaczego? Co darmo dostałeś, darmo daj. Co chrześcijanin dostał za darmo? Za darmo dostał moc do uzdrawiania, uwalniania, prorokowania, czynienia cudów. Czyli tak naprawdę o co chodziło, co darmo dostałeś, darmo daj. Nigdy Boży człowiek nie powinien pobierać pieniędzy za proroctwa, modlitwę. I tyle, tak <laughs> naprawdę tyle, no bo co darmo dostałeś, to darmo daj. Więc właśnie czytajmy tutaj ze zrozumieniem, czyli jeśli jakiś Boży człowiek, cudzysłów teraz dam Boży, bierze pieniądze za modlitwę, to powinieneś tutaj już zwrócić uwagę i powinieneś mu, hej, opamiętaj się, nie bierz nigdy pieniędzy za modlitwę, ponieważ Jezus Chrystus powiedział, co darmo dostałeś, darmo daj. Ale bilet wstępu na konferencję chrześcijańską, za książkę, za konsultację, jakaś darowizna. Co z tego? Chodzi o to, że Boży człowiek także poświęca swój cenny czas, wynajmuje salki, robi różne rzeczy, pisze tą książkę, wkłada się w to w kilkadziesiąt, nawet czasami tysięcy złotych i wtedy po prostu to wszystko adekwatnie tutaj się rozlicza. Oczywiście bardzo często także w możliwości darowizny, więc tutaj, przyjaciele, czytajcie ze zrozumieniem. Co darmo Boży człowiek dostał, darmo ma dawać. Czego darmo Boży człowiek nie dostał, darmo nie musi dawać. Błogosławię.